Dialog na dwa serca Marii Jaśniewskiej i Bernadety Kuczerepy. Pytanie. Co to jest samostanowienie o sobie? Odpowiedź. Samostanowienie to jedno z praw człowieka. Jest to wręcz prawo godności istnienia. Samostanowić to kreować siebie. Samostanowić to budować siebie i zwyciężać. Dialog na dwa serca Marii Jaśniewskiej i Bernadety Kuczerepy. Pytanie. Jak chronić się przed manipulacją? Odpowiedź. Aby chronić się przed manipulacją, trzeba mieć dobrze opanowaną komunikację z samym sobą. Człowiek nie powinien ulegać, nawet w bezpośrednim kontakcie z tą istotą. Nie wystawiać lęku jako pierwszoplanowej emocji w stosunku do tej istoty. Mieć wiarę w siebie. Mieć ważność i moc samostanowienia o sobie.